Dobra, siema mordy, jesteśmy sobie ogólnie na pustyni. Takie coś mi się zrespiło, nie mam pojęcia, co to robi, w ogóle muszę sobie nałożyć słuchawki. Chciałem sobie tutaj wyekspić tego Stardusta, nie wiem w sumie jak to się nazywa, nie Stardust, tylko zaraz sprawdzę, jak to się nazywa. Jestem ciekaw, czy z tego coś w ogóle wydropi ciekawego, bo chciałem sobie zrobić strzały do walki z tym takim robakiem. Dokładnie tak, nie wiem w sumie, ile tego itemków na te strzały zdobyłem i tak ważniejsze jest w sumie wydropienie tego, czekajcie, jak to się nazywa, to jest pył jakiś, wróżkowy pył. Aha, dobra, z tego dropnął tylko gold. Myślałem, że dropnie coś fajnego, chociaż... A, dobra, dostaliśmy zakazany element. Właśnie byłem ciekawy, z czego to dropi, bo z tego co kojarzę, to z tego się robi jakąś zbroję, chyba na maga przynajmniej. Nie wiem, w sumie nie jestem pewien. Zaraz sobie będziemy mogli ogarnąć. Myślałem, że to dropi z tych mobów, które są w podziemiach, po prostu tam na tej pustyni, ale z tego co widać, to jednak nie. Potrzebujemy chyba takie 4, żeby sobie ogarnąć tę zbroję. I to się robi po prostu z połączenia tego z tytanem. Tylko że tytanu nie mamy po pierwsze za dużo, a po drugie ta zbroja wcale nie była chyba taka super mocna, chociaż nie wiem w sumie, bo raz sprawdzałem przez przypadek taką lodową, a raz tą, więc różnie to może być. Dobra, tutaj są jakieś dziwne mobki. O fuck. Tam jest burza piaskowa, więc musimy uważać i w ogóle, bo możemy mieć lipę. Dobra, zabiliśmy te mobki, co są tutaj. Wbijamy sobie tutaj. Nie mam pojęcia, ile potrzebuję na... A co potrzebuję na takiego wróżkę, która po prostu za mną będzie latała i będzie nam oświetlała. Z itemków, które zdobyłem, bo troszeczkę sobie pograłem tutaj poza odcinkiem, to po pierwsze jest taki świecący hak, który ma tak jakby 3. On mi lotnął z mimika na hollow, czy coś takiego tam w podziemiach. Dokładnie tak, jak biłem. Kolejną rzeczą, którą sobie uzbierałem itemy, w sumie to może nie uzbierałem itemków, bo jeszcze nie wykraftowałem itemy, to tutaj mamy te dusze, troszeczkę ich nazbierałem. 30 dusz nocy i 28, nie, czekajcie, to nie były te, i 37 dusz światła, więc troszeczkę jednak jest, nafarmiłem ich. Bo sobie słuchałem muzyki, po prostu tam siedziałem i farmiłem, to nie było jakoś super ciężkie w ogóle. Co dalej? Tutaj uzbieramy sobie tego proszku, tak, w sumie mamy już 40, wydawało mi się, że albo 25, albo 30 jest potrzebne na skrzydła. Znaczy na, wróć, nie na skrzydła, tylko na tą wróżkę, co za mną będzie latać i nam oświetlać teren. Więc chyba możemy już wracać, tak mi się przynajmniej wydaje, mam 21 zł, więc dosyć sporo, odłożymy sobie to zaraz do skrzynki. Czy tutaj coś jest do bicia? Samochód przyjeżdżał, sorry za to. I tak, możemy sobie wracać do bazy. Dalej nie mamy tego Magic Mirror, który pozwoli nam się wracać. Wydropiłem takie piórko, z tego się robi ogniste skrzydła. Fajnie by było zobaczyć, jak one w ogóle wyglądają. Ja już sobie tutaj poleciałem do góry, pomyślałem, że właśnie znajdę latającą wyspę i znalazłem, więc będziemy musieli sobie tutaj latać do góry i czekać, aż się nam jakaś wywerna zrespi. Ale dobra, przy tworzeniu najpierw sprawdźmy, co możemy sobie zrobić zbroję. Jaką zbroję. Co to jest? Tutaj możemy sobie zrobić duchowy płomień z 12 dusz nocy, dwóch zakazanych elementów i lampy Ducha pustynnego. Nie mam pojęcia, jak to się dropi, ale teraz sprawdźmy sobie tą zbroję. Jak widzicie, ona wcale nie jest taka mocna. Czekajcie, bo tutaj chyba są jednak dwie zbroje. Czekajcie, zwiększa maksymalną liczbę punktów many. Tak, to jest na maga. I to też jest na maga, tylko że różni się po prostu adamanitem i adamantyt, nie adamanit. Adamantytem i tytanem. Ale ta zbroja jest na maga i nie jest wcale jakaś super mocna, więc nie będziemy sobie jej robili. Po prostu sobie ten element wrzucimy i możliwe, że kiedyś sobie zrobimy taki duchowy płomień, bo brakuje nam po prostu jednego elementu i jako kolekcjonerski temek. Dalej co chcemy sobie zrobić? Będziemy chcieli sobie zrobić kilka przywołaczek na pewno. Mechanicznego oka, mam nadzieję, że już zabijemy. Zrespił mi się dwa razy, jeden raz się z nim biłem i w sumie nawet blisko byłem. Biłem się z nim bez żadnych potek i w ogóle, żeby nie tracić itemków, tylko po prostu, żeby sobie tam go pobić na tej naszej arence, że nie brałem potek ani nie używałem, w sensie, że tych takich, które dają nam jakieś bonusy i leczenia i nie leczyłem się u pielęgniarki, tylko po prostu latałem i sobie biłem. I wydaje mi się, że powinniśmy po prostu bić to oko, które strzela laserem, bo po prostu ono jest łatwiejsze, jak się zamieni w tą swoją drugą fazę. Dobra, co dalej chcemy zrobić? Na pewno sobie jeszcze nazbierałem takich itemków, z których możemy zrobić lepszą przywoływaczkę, ale to później może wam pokażę. Teraz polećmy sobie w tą stronę do naszego domku. Dobra, idealnie wylądowałem, teraz lecimy sobie na tą wyspę i będziemy sobie latać do góry i czekali, aż zrespi nam się wywerna, która ma chyba 3000 zdrowia, ale raczej nie powinno być problemu, żebyśmy ją zabili. Dobra, zrespiła nam się za pierwszym razem. W sumie zabawnie. Dobra, no i bijemy ją, z tego nam dropnie dusza do stworzenia właśnie tych skrzydeł z tym piórkiem, połączenia, więc sobie zaraz to ogarniemy. Nie mam pojęcia, czy te skrzydła będą mocniejsze, ale chyba będą lepiej wyglądać, tak mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy w sumie. Dobra, zbieramy sobie tych duszy, mamy 8, nie mam pojęcia, ile potrzeba. Właśnie, tutaj jest ten domek, do którego specjalnie jeszcze nie wbijałem poza odcinkiem, żeby zobaczyć, co tutaj jest. Mamy gwiezdny miecz, który daje, jak uderzamy, to po prostu spada gwiazdka. Nie mam pojęcia, czy coś jeszcze on daje. Mamy tutaj jakiś gwiezdny młyn, który może pozwala nam craftować takie pewnie specjalne itemki, takie drzwi w ogóle, ale póki co to nam się na pewno nie przyda, więc na spokojnie możemy sobie na wywoleniu przejść obok tego. Będę musiał sobie ogarnąć tutaj jeszcze wyjście z tej bazy, tutaj o gdzieś, bo po prostu jeżeli tam się wpadnie, to jest słabo z wyjściem, nie jest to funkcjonalne, o tak powiedzmy. Wbijamy sobie tutaj, sprawdźmy, czy z tego można sobie coś zrobić lepszego. I zaraz się bierzemy za craftowanie tych itemków. Po pierwsze, ile potrzebujemy pyłu, tak mniej więcej na skrzydła? Po 20 naprawdę, czyli musimy zabić tych wywern o wiele więcej. <clears throat> Tego nie przewidziałem w sumie. Dobra, więc poszukajmy tych naszych skrzydeł, są tutaj, czyli musimy iść zabić jeszcze dwie wywerny, no to nieźle. Dobra, mam nadzieję, że kolejne się zrespią szybko, tak jak ta, jeszcze dwie. Mógłbym pójść w sumie po tą lampę, ale nie mam żadnej chyba tutaj, więc po prostu będę sobie latał do góry i tam czekał, aż się nam jakaś zrespi. Wydaje mi się, że jeżeli polecę sobie tutaj do góry, tam gdzie już nie ma tej grawitacji, będę się po prostu trzymał u góry tak, o, to będę strasznie wolno spadał i na pewno zaraz się jakaś pojawi.
Dobra. Beka będzie, jak się pojawi nam ten statek, który skanuje i ogólnie UFO respi. Tylko że problem jest taki, że nawet jak on się zrespi, będzie chciał nas zeskanować i w ogóle przylecą kosmici, to my nie mamy z nimi szans, bo nie mamy ekwipunku i w ogóle jeszcze nie zabiliśmy nawet Twinsów. Nie wiem, czy musi być jakiś odstęp pomiędzy tym, jak te wywerny nam się zrespią, czy coś. Bo to też może tak być, że w sumie po prostu musimy poczekać jakiś czas. Dobra, zrespił się nam jakiś harp, który nam nie jest potrzebny do niczego. Zaraz sobie go zabijemy, jak polecimy do góry. No, dokładnie tak. Z niego się respią jakieś pióra. Nawet nie wiem, co się z tego robi. Pewnie jakąś miksturę latania i jakieś inne mikstury. Dobra, czy tutaj w ogóle mamy... Na tej wyspie będziemy mogli sobie zrobić farmy dziennicy, która jest nam potrzebna. Jedyne farmy mamy daleko, w sensie, że ja sobie to posadziłem gdzieś tam daleko i to... O, dobra, mamy kolejną wywernę. Tak to się w ogóle nazywa? Tak, wywerna. Więc jeszcze jedna i mamy te skrzydła lepsze. W sumie nie wiem, czy opłaca nam się je bić i w ogóle, bo to tylko design nam jakiś tam daje. Chociaż może tam te skrzydła są lepsze, ale raczej wątpię. Czy w ogóle skrzydła się czymś różnią? Pisałoby chyba na nich coś, że nie wiem, moc lotu i jakaś liczba. Chociaż no nie wiem. Dobra, z tego dostaliśmy tylko 5. Czyli nie z każdego dropi tyle samo. Czyli teraz musimy liczyć po prostu, że wypadnie nam 7 z następnej wywerny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mógłbym sobie wybudować jakiś most i po prostu biegać u góry, ale nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Może po prostu jak tak latam, to jest większa szansa na to, że się zrespi taka wywerna. Nie wiem. Latajmy sobie i po prostu czekajmy, aż się zrespi. Liczmy na farta. Mógłbym sobie też wziąć potkę, która mi pozwoli latać sobie tam u góry, ale z drugiej strony też nie ma po co, bo te wyspy... I tak sobie żadnej wyspy nie odkryję. W ogóle patrzcie na to, jaki ten hak ma duży zasięg. To jest masakra. Chyba jest o wiele lepszy od tego poprzedniego, bo po pierwsze może tak robić i się gdzieś ustawiać. Po drugie ma ten o wiele większy zasięg. Dobra, w ogóle tych strzał mam jeszcze 292. Powinno mi starczyć na zabicie tego bossa. Mógłbym sobie zrobić Archer Potionka, ale z tego co pamiętam, to zużyłem wszystkie te moje dzielnice, więc sobie nie zrobimy potkę na Archera. I jak byłem w piekle, to wydropiłem jeszcze takie coś. To wygląda słabo, zużywa strasznie dużo mana, ale bije jednak 94. Co jeszcze zdobyłem w ogóle w poprzednim odcinku? Chyba nie, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj dalej są harpie. Może macie to na przyspieszeniu po prostu, jak ja tu będę latał i ta harpia się zrespi, zabijemy ją. Jeżeli nie wydropi mi z niej wystarczająco dusz, to po prostu poczekam na następną. Dobra, jednak chyba bicie tej wywerny nie ma po prostu sensu. Czekałem tam dosyć długo czasu, jest cięcie zamiast przyspieszenia, dlatego właśnie, że po prostu ona się nie zrespiła, więc nie ma sensu, żebyście czekali na to. Dobra, co dalej chcemy zrobić? Na pewno sobie odłożymy tej temki, bo w przyszłości sobie ogarnę te skrzydła, nie wiem, poza odcinkiem sobie tam będę latał i czekał, aż się zrespi czy coś. Teraz dobra, co dalej robimy? Dalej musimy sobie ogarnąć przywołaczki. Muszę sobie przypomnieć, jak się robiło. Myślę, że na początku zajmiemy od zrobienia przywołaczki robaka.
Tak? Tak, dusza mocy, mam nadzieję, że to jest od robaka. Czyli potrzebujemy żelazne sztabki i po prostu kręgi, tak? Tak, co to jest? Bo nie przeczytałem dokładnie, tylko k zobaczyłem, to stwierdziłem krąg. No to chyba tak średnio. Chociaż może. Dobra, co dalej jest? Tutaj mamy oko i potrzebujemy lensy. Okej, dobra, to zrobimy sobie kilka tych przywołaczek po prostu. Myślę, że po ile? Po dwie? Coś takiego. Nie wiem, z okiem może być ciężko, możemy go po prostu nie pokonać, chociaż jeżeli go teraz już nie pokonamy, to musimy być naprawdę słabi. Dobra, zróbmy sobie po dwie albo po trzy. Tak, tego mamy tyle. Teraz gdzie są reszta itemków? W sensie, że te kręgi, gdzie? O, ja mogłem je wrzucić. Okej, dobra, one są tutaj, nie pamiętam, ile ich trzeba było, więc po prostu sobie weźmy wszystkie. Tutaj mamy żelazne sztabki. Mam nadzieję, że mam ich więcej niż 7. Tak, dobra, mam ich więcej. Idziemy sobie tutaj ogarnąć te przywołaczki. Dobra, raz, dwa, trzy. Mamy 3 tego i 3 tego. Okej, dobra. I teraz następnym naszym krokiem będzie stworzenie sobie tej wróżki, która będzie za nami latać. W sumie to możemy sobie od razu skraftować dwie różne, w sensie, że itemki, które będą nam spawnowały jakieś mobki za nami. Dobra, zacznijmy od tej wróżki. Tam potrzebowaliśmy na pewno 6 dusz światła, 25... Czekajcie, czekajcie, bo tam potrzebowałem jakieś dusze. I nie pamiętam dokładnie, jakie to były. Wydaje mi się, że to mogły być jakieś z bossa. Czekajcie, czekajcie, gdzie ja mam... Aha, dobra, tego pyłu w ogóle mam tak dużo. Tego się nie spodziewałem. Czy już mogę to skraftować, czy raczej tak średnio? Aha, dobra, potrzebuję jeszcze dzwon, który mogę kupić u tego ziomka. Mam chyba jakieś już gdzieś tam kupione, no ale dobra, trudno, kupię sobie drugi, on chyba nie był wcale jakiś drogi, z 50 silvera. Potrzebuję duszę wzroku, tak, czyli potrzebuję zabić najpierw oczy. Dobra, i teraz kolejny item, jaki chcę sobie skraftować, na pewno są strzały. Czyli muszę sobie gdzieś tutaj w skrzynce znaleźć kamień. Kolejne itemki. Dobra, mamy sobie strzały. Kraftujemy sobie je i teraz sobie przerobimy zaraz szybko na świecące. Tak, mamy wszystkie itemki, które są potrzebne. Na pewno potrzebujemy rogi, których nie mamy. Odłożyłem je gdzieś do skrzynki. Naprawdę teraz ciężko będzie na pewno znaleźć. No dobra, trudno. To też nam będzie potrzebny fakt. Tutaj te kły, bo z tego robi się przywołaczkę pająków, które będą chyba są najlepszymi przywołaczkami, które biją. Tak po prostu, żebyśmy sobie zrespili przy biciu. I coś tam będą jednak robiły. Co dalej mamy? Dalej tutaj chyba nic ciekawego, tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. One powinny być w skrzynce, w której wrzucałem dropy z mobów. Ale nie jestem w stanie rozróżnić, która to kiedyś była skrzynka. Dobra. Bo nie mam tego w ekwipunku, nie? Nie mam. Dobra, więc trzeba będzie to jakoś taktycznie zrobić, żeby to zaraz jakoś szybko znaleźć. Ej, najgorzej. Na pewno nie mam tych rogów w ekwipunku, ani nigdzie ich nie wyrzuciłem. Nie no, na pewno ich nigdzie nie wyrzuciłem. Tutaj mamy jakieś takie itemki, tutaj takie, tutaj na pewno nie ma. Dobra, trzeba sobie powoli wszystko przeanalizować. Tutaj jest pusto, tutaj też, tutaj.
Będzie beka, bo pewnie przejechałem już koło nich z 3 razy. Dobra, tutaj nie ma, ale jak przyjadę po prostu po nich kursorem i ogarnę... I po prostu nie zauważy, to chyba coś ze mną jest nie tak. Dobra, tutaj też raczej nie ma. W sumie ja patrzę gdzie indziej niż jadę kursorem. Ale cicho, mam tutaj jakąś inną skrzynkę, nie za bardzo. Jeszcze ta jest jakąś tam nadzieją. Nie wiem, jak musiałem to zrobić, żeby w ogóle zgubić te rogi. Tutaj wszystkie itemki się nie stakują praktycznie. Tutaj też nie. Muszę szukać itemków, które mają w staku mniej niż 6 czy coś takiego, bo tych rogów na pewno nie będzie dużo. Tutaj jest 30, tutaj jest 43, no nie ma. Tutaj też nie ma, tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też, tutaj też, tutaj. Może mam je po prostu w ekwipunku? Tak, mamy tutaj. Jakim jestem dzbanem, ja nie wierzę. Dobra, no i robimy sobie strzały. Po prostu nie byłem wystarczająco blisko tego, więc sobie tutaj dorobimy tych strzałów tyle, ile potrzebujemy. Dalej sobie robimy przywołaczki dwie, nawet możemy sobie zrobić. To robimy i na drugą naszej już nie stać, no to mniejsza. Nic nie było, że na dwie nas stać. I teraz jak sobie weźmiemy to, to mamy po prostu dwa pająki, które nam będą pomagać i bić. To sobie zrobimy tak, to sobie chyba możemy wyrzucić. Wschodzi krwawy księżyc, czyli jakiś boss się nam tak teoretycznie sam powinien zrespić chyba. Czekajcie, co jeszcze potrzebuję? Fuck, muszę sobie ogarnąć szybko itemki, które będą mi potrzebne. Tutaj mam dwa takie itemki. Wezmę sobie po jeszcze jednym. Dobra, te pająki mnie bronią, w sumie nawet nieźle sobie rady dają. Mam dyski, mam wszystko chyba. Jak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, mogę już coś respić, czy po prostu czekać, aż coś się samo zrespi? To też jest dylemat życia. Nie mam pojęcia. Dobra, więcej itemków już sobie chyba nie ogarnę, więc... Dobra, idę sobie w tą stronę po prostu, żeby walczyć. Nie wiem, czy przywoływać coś, czy czekać. To jest dylemat też życia. Wiem, że nawet bez Blue Blood Moona może nam się zrespić jakiś mobek i nie wiem, czy jeżeli jest Blood Moon, to od razu to oznacza, że się zrespi nam jakiś boss czy coś. Dobra, trzymajmy kciuki po prostu, że nie. Weźmy sobie, wypijmy tą potkę, tą sobie wypijmy i po prostu zrespmy sobie mechanicznego robaka, którego zabijemy tako. Dobra, mam nadzieję, że mam wszystkie itemki, które miałem mieć. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jest ok. 80 tysięcy HP, ale to będzie walka. Dobra. Bez leczenia się powinienem go zabić, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeżeli zabiję go... Jeżeli mnie zabije, to znaczy, że jestem słaby. Już poprzednio go zabiłem i nie było żadnych z tym problemów. Tylko nie pamiętam, czy z leczeniem, czy bez, ale co to zmienia w sumie?
Dobra. Mamy póki co dużo HP, szybko nam się regeneruje, więc powinno być spoczko. Tym bardziej, że czasami z tych jego takich małych gówniaków wypada nam życie po 20, więc... Dobra, jest stabilnie póki co. Zniszczyliśmy mu połowę zdrowia, jeszcze nie używałem potki i mam dosyć dużo życia, więc go raczej sobie zabijemy szybko. Czekajcie, jestem ciekaw, jak zadziała tutaj ta różdżka. Czy będzie biła go bardzo mocno jakoś, czy nie. O fuck, ale mnie teraz... Mam wrażenie, że zostałem tutaj zjedzony w środku. Dobra, wyleciałem. Myślałem, że nie będę mógł, tylko mnie będzie trzymało w tym środku i biło. Ale okej, dobra, jeżeli można z tego po prostu tak wylecieć, no to chill. Chyba macie to na przyspieszeniu, bo będę bił go 3 razy, to nie ma sensu, żebym was trzymał. Dobra, zabiliśmy go. Teraz będę bił oko, więc jestem na chwilę z wami z powrotem, żeby... Oko bijemy pierwszy raz, więc fajnie by było jednak, jakbym gadał coś przy tym. Mam nadzieję, że w ogóle mi się uda zabić oko. Czy mam wszystkie potrzebne itemki? Raczej tak. Nic ciekawego nowego nie znajdę tutaj. Do walki z nim. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje, że powinno być ok. Co to jest za miecz? Ej, tego jestem ciekaw. Ile to bije? I to jest słabe w sumie jednak. Myślałem, że będzie biło jakoś fajnie, ale to jest taki po prostu itemek, żeby był. Dobra, wbijamy sobie tutaj, żeby zabić te mobki, żeby nam nie zabiły tego ziomka i chyba już respimy to. Czekajcie, czekajcie, nie wiem, czy sobie brać nowe potki, czy nie. Dobra, wezmę sobie nowe potki, wypiję i respimy sobie oko i po prostu je zabijmy. Będziemy go bili z tego i najpierw zaczynamy bić to oko tutaj, to tutaj. Właśnie, no Boże, co ja gadam? To, które strzela laserem, o, tak o. Wkręciłem się w walkę z bossami, bo to są emocje i w ogóle. Więc musimy się właśnie skupić na tym, które na mapie nie ma tego metalowej obudowy takiej. Więc już ma 17 tysięcy zdrowia. My mamy dalej full, więc jest spoczko. Jeżeli teraz nie pokonamy, to jedynym rozwiązaniem, jakie widzę, to chyba pójście do dżungli i zdobywanie tych life fruitów, żeby po prostu mieć więcej zdrowia maksymalnego. Powinniśmy chyba się trzymać bardziej tej arenki, bo tutaj mamy jednak leczenie większe, a nie latać tam do góry. Chociaż to oko, tak mi się przynajmniej wydaje, że to z laserami bardziej się oddala i zawsze bliżej jest to drugie. Pomimo tego, że strzelam w to, to tamto i tak ma mało zdrowia, to też jest dziwne straszne. Ale to dlatego, że chyba tamtego biją te moje moby, a nie mam pojęcia, jak mam zmienić, żeby zaczęły bić to. Na pewno się będzie dało chyba w tych nowszych wersjach tak zrobić, żeby wybierać, które ma bić. Okej, dobra, musiałem się uleczyć, bo miałem dosyć mało zdrowia, tak mi się przynajmniej wydawało, że coś było nie tak, musiałem dostać się jakoś mocno. Dobra, i chyba teraz zabijemy to oko, w sensie, że ono się zaraz będzie zamieniało w tą lepszą formę i później może być przez chwilę ciężko. Dobra, ej, uniki idą mi w miarę dobrze. Tak mi się przynajmniej wydaje. Raz co musiałem zużyć potkę, ale to dlatego nie wiem w sumie dlaczego.
Dobra, bijemy to oko, bo to jest ważniejsze. Tamto mam nadzieję, że się szybko nie przemieni zaraz po tym, bo jeżeli się przemienią w tym samym czasie, to możemy mieć lipę. Dobra, one biją nam po 20 HP, ale spoko, już możemy sobie wziąć nową potkę. Fuck, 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 nie możemy sobie jeszcze wziąć tej potki, dlaczego? Już myślałem, że będę mógł sobie wziąć tą potkę. Ej, o co chodzi? Aha, dobra, teraz mogę. Okej, dobra, już się zdygałem, więc sorry. Bo przez chwilę miałem tam, mi się wydawało, że na timerze 0, a nie mogłem jej użyć. Dobra, 4000 HP, musimy je bić, bijemy, bijemy, bijemy. Mamy 4000 HP, fuck. Jeżeli mnie zaraz zabije, to będę przegrywem chyba, nie? No musimy zabić 3000 HP. Ja mam dużo zdrowia, tak mi się przynajmniej wydaje. Możemy wbić, fuck, chciałem wbić do pielęgniarki, ale mi się nie udało, dobra. To był chyba mój błąd, bo ja się tak strasznie u niej zawieszam. W ogóle przez cały czas to leczenie tam, bo ja chyba więcej tracę na tym niż się leczę. Okej, dobra. I jedno oko zabite, zostało nam tylko drugie, więc teraz łatwo. Chociaż nie, najgorszy moment w sumie, bo ono teraz zieje tym ogniem i bije bardzo dużo. Dobra, uciekajmy po prostu przed nim i walmy w nie z tego. Dobra, jeżeli już przestało ziać tym ogniem, to możemy bić jednak z tego. Ale do momentu, w którym fuck bije właśnie nas z tego ognia, powinniśmy strzelać do niego z łuku, bo nie możemy się zbliżać do niego. Fuck, mam nadzieję, że zdążę uciec. Dobra, prawie mi się udało. Ile ono ma HP? 3000. Musimy je zabić, no. Ej, no nie ma nawet takiej mowy o tym, że nam się nie uda. Ej, fuck, nie trafiłem. O fuck, chyba w ostatniej chwili się uzdrowiłem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiem, że kosztowało mnie to 10 silvera, więc na pewno dużo. Wydaje mi się, że mogłem mieć bardzo mało zdrowia. Dobra, zostało mu mało HP, ja już się nie będę leczył na pewno. 1000 zdrowia. 1500. Ej, dobra, już mam mniej zdrowia ode mnie, nie mogę przegrać. Dobra, wygraliśmy pierwszy raz. Mamy duszę wzroku, 27 dusz wzroku. I teraz z tego, co mi się wydaje, to możemy sobie ogarnąć zbroję jakąś ciekawą. Nie wiem, czy za pierwszym razem tylko dropi ta bajkowa sztabka, czy po prostu jej tak mało dropi. Bo wydaje mi się, że powinienem jej mieć o wiele więcej. Nie wiem, czy bić, czy zdążę tej nocy bić jeszcze dwa bossy, bo nie widzę księżyca, bo są chmury. Dobra, może odpuszczę już po prostu bicie tego. Zobaczę, ile mam tych sztabek. Zejdźmy sobie na dół i sprawdźmy sobie w skrzynce, co możemy sobie zrobić. W sensie, że jaką część ekwipunku. Tutaj mamy 23 bajkowe sztabki, razem mamy 40, czyli na pewno nam nie starczy. Dobra, możemy spróbować, najwyżej nas zabije na hita.
Dobra, walczymy z kolejnym bossem. Chodźmy sobie na samą górę, bo wtedy on będzie musiał się tak jakby wydłużać. I te gwiazdki będą biły o wiele więcej, bo one przechodzą. Aha, dobra, tutaj mam jeszcze 18 bajkowej sztabki, czyli nie zebrałem po prostu z tego. Dobra, zejdźmy sobie po prostu na dół po to. O fuck, ile strzał tu leci. Wydaje mi się, że tych strzał będzie coraz mniej lecieć, w sensie, że z tych wszystkich takich świecących się jakby oczu wylatują mu strzały i one się po prostu zamieniają w te robaki, znaczy w te takie kulki latające i po prostu będzie coraz mniej tego leciało, ale nie jestem tego pewny, zobaczymy po czasie. Musimy robić sprawne uniki. Tak, dobra, zrobił się dzień i uciekł nam, straciliśmy przywołaczkę, no ale trudno. Wydawało mi się, że i tak nie zdobędziemy tych itemków na zbroję, ale jednak się myliłem, więc możemy sobie ogarnąć już teraz albo legendarne wiertło. Tak, w sumie to możemy sobie zrobić to legendarne wiertło zamiast zbrojki, bo pójdzie nam wtedy tyle, że nie będziemy mieli na zbroję. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, więc sobie robimy to legendarne wiertło i zobaczymy, jak ono działa. Wydaje mi się, że powinno też świecić, ale nie mam takiej pewności. Dobra, muszę sobie zrobić jakieś miejsce w ekwipunku. Bierzemy sobie to, do tego możemy sobie zrobić złoty dzwonek, który będziemy mogli sobie wrzucić tutaj. I teraz on to będzie z nami chodziło i świeciło. Nie mam pojęcia, jak w ogóle to włącza się. Ale dobra, to na razie nie jest istotne. Patrzcie na to, sobie schodzimy na dół w podziemia, to idzie wolno. Ale patrzcie, czekajcie, niech się to nas teleportuje i po prostu to za nami będzie chodziło i nam oświetlało, więc wydaje mi się, że to całkiem spoko działa, będziecie przynajmniej coś widzieli. Co dalej? Wróćmy się w ogóle do góry. Nie wiem, czy lecieć, czy się teleportować, ale dobra, oszczędzajmy po prostu te nasze potki. Możemy sprawdzić, jak to wiertło. Myślałem, że ono będzie świecić. Jak wszystkie itemki świecą, to wiertło akurat nie świeci, naprawdę, bo to świeci, to świeci, a wiertło nie. No dobra. Czy kopię szybko? Nie wiem. Wiem, że na pewno teraz będziemy mogli kopać chlorofit, który jest na dżungli, więc w następnym odcinku raczej się tym zajmiemy. Dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To chyba by było na tyle, no i cześć.